Hej, dzisiaj zapraszam do kolejnej relacji z wyjątkowego miejsca na mapie Europy. Jesteśmy w Słowenii, Wąwóz Vintgar, rewelacyjne miejsce. Wszystkie szczegóły dowiecie się w filmiku, jak ten wąwóz zwiedzać, co tutaj zobaczyć, bo jest naprawdę przepięknie, także miłego oglądania. Jeżeli chodzi o parkingi, na których warto zostawić samochód i samą trasę, to możliwości tak naprawdę są następujące. Albo możemy dojechać tutaj, tu jest miejsce, gdzie się rozpoczyna wejście właśnie na wąwóz, dojechać sobie samochodem na parking, tutaj w okolicy parkingu P1, przejść trasę do P3 i następnie takim shuttle busem, który za darmo tutaj w cenie biletu krąży, wrócić nim z powrotem na ten parking i odebrać swój samochód. Druga opcja jest taka, że możemy od razu pojechać swoim samochodem na parking P3, stamtąd sobie wsiąść właśnie w tego shuttle busa i przejechać na parking numer 1, przejść wąwóz i wtedy wychodzimy praktycznie przy samym samochodzie, więc to są jakby takie dwie opcje. A jeżeli chodzi o trasę, bo oprócz tego, że można przejechać właśnie tym busem, to można ją pokonać z powrotem pieszo. Trasa przez wąwóz prowadzi właśnie między innymi tędy, tą drogą i następnie możecie albo odbić w lewą stronę i my sobie szliśmy właśnie tą trasą, tu z dzieciakami, więc nie było żadnego problemu. Główna trasa ma 1,6 km plus 2,7 km to jest ta, która szła tutaj, więc też bardzo przyjemnie. Trochę pod górkę, ale dzieciaki malutkie bardzo prosto, że tak powiem, przeszły, więc tutaj każdy da radę. Albo można sobie odbić w drugą stronę, iść trochę trudniejszą trasą, trochę dłuższą, 4,1 km i też wrócić do tego miejsca wejścia do wąwozu i wrócić do swojego samochodu. Także możliwości są różne i całkiem dobrze oznaczone, więc nie ma problemu z tym, żeby trafić w odpowiednie miejsce.
Wąwóz to zdecydowanie jedna z ważniejszych atrakcji, jeżeli chodzi o Słowenię. Położony w okolicach miejscowości Bled każdego roku przyciąga masę turystów. Na rok 2024 ceny kształtowały się następująco. Dorośli to 10 euro, studenci, seniorzy 7, dzieci w wieku 6 do 15 lat 3 euro, a dzieci do 6 roku życia 1 euro. Dużym utrudnieniem, jeżeli chodzi o wąwóz, jest poruszanie się z wózkami dziecięcymi czy wózkami inwalidzkimi. To jest praktycznie niemożliwe, więc warto na to zwrócić uwagę podczas planowania swojej podróży. Jeżeli chodzi o sam wąwóz, to jest naprawdę rewelacyjne miejsce, które zdecydowanie polecamy do odwiedzenia.